Tu Radio Gdańsk, prawie minuta po 15. Radio Gdańsk. Wiadomości Iwona Wysocka.
I logo Politechniki Gdańskiej po nowemu, co na to studenci?
Jest za proste i wygląda to, jakby uczelnia nie miała swojej tradycji.
W tych wiadomościach także łagodne kary dla dzikich taksówkarzy w Słupsku. Opinia Lecha Wałęsy o kandydaturze Tomasza Arabskiego na stanowisko nowego ambasadora Hiszpanii.
On jest naprawdę młody stary. Będzie robił dobrą robotę.
Powiemy też, na co warto iść do kina. Studenci nie chcą nowego logo Politechniki Gdańskiej. Po prawie 24 latach uczelnia zmieniła swój logotyp. Dwa lwy z bujną czupryną, herb z orłem, kotwicą i godłem Gdańska zastąpiono nową, współczesną wersją. Tymczasem studenci na profilu społecznościowym utworzyli grupę, w której sprzeciwiają się nowemu wizerunkowi Politechniki. Grupę niezadowolonych w ciągu 2 dni polubiło prawie 3000 osób.
Kompletnie nie pasując do stylu tej Politechniki Gdańskiej. Poprzednie logo było takie też nawiązujące też do tego, czyli bardziej detaliczne, bardziej takie historyczne.
Nie podoba mi się to logo. Wygląda bardziej jak logo firmy ubezpieczeniowej. Poprzednio było ładniejsze. Dwa złote lwy i granatowo-czerwona tarcza.
Logo wygląda jakby jak dwa znaki w Peugeota.
Jest za proste i wygląda to, jakby.